Dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, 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 dwa.
Raz, dwa, trzy, cztery. Czy on tak samo idzie w słuchawkach matowo? Bez wysokich? To strasznie nisko jest, a kurczę, normalnie wiesz. Raz, raz, dwa, trzy. Jak masz pasmem? W porządku? Raz, dwa, trzy, cztery. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Jeżeli to...
Już nie, ale pan prezydent już zmęczony trochę widać, już umęczony od rana.
Dziękuję. Sama bym się nie odłożyła. Ścisnął dłoń? Tak. No też dwa razy.
Panowie. W porządku jest? Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, raz, dwa.
Młodzieży u stóp pięknych wałów Chrobrego powitać gościa honorowego naszego dzisiejszego spotkania, pana prezydenta Bronisława Komorowskiego.
The Republic of Poland, Mr. Bronisław Komorowski.
Szanowny panie prezydencie, szanowny panie przewodniczący, szanowni państwo, cała bracia żeglarska.
Lord Mayor, Mr. Chairman.
Żegluje. Ma zawsze jakieś skojarzenia z żaglowcami, z żaglami, z wodą, z morzem, z oceanem. Ja zawsze kojarzę przygodę żeglarską z wolnością. Przecież stąd, z wybrzeża polskiego, wiał kiedyś wiatr od morza, wiatr polskiej historii, polskiej wolności.
Because it is here at the Polish coast.